Cześć, z tej strony dommanu, a w dzisiejszym filmiku porozmawiamy o sprawach bieżących, no bo trochę się ostatnio działo i trzeba by to jakoś zebrać do kupy i wszystko przejrzeć, więc bierzemy się do roboty i na start musimy oczywiście poruszyć temat łatki numer osiem, która sprawiła, że tempo E A nieco spadło, bowiem obecnie aktualizacje wydawane są nieco dwanaście dni, a co prawie piętnaście dni, więc faktycznie pojawił się pewien przestój, ale co oczywiście ważniejsze, miałem już okazję zagrać mistrzostwa po nowym patchu i faktycznie o dziwo zmiany, jakie on wniósł, są zbliżone do oczekiwań graczy. Można by nawet odnieść wrażenie, że Kanadyjczycy posłuchali w końcu graczy i nawet pokazali podglądowe filmiki z nowościami. Na ten przykład przed łatką numer osiem tak wyglądały odbiory piłki rywalom w dość dynamicznej akcji, czyli no jest to coś, co wszyscy już dobrze poznaliśmy. Odbieramy czysto futbolówkę, ale ona nie zostaje pod naszymi nogami, tylko odbija się we wszystkie strony. Na połatce w identycznej sytuacji nasz defensor potrafi już śmiało wbiec przed przeciwnika, zabrać piłkę i utrzymać ją przy nodze, więc bez wątpienia jest to spora zmiana. A kolejna dotyczy wspierania akcji ofensywnych przez zawodników bez piłki. Tak wyglądało to przed łatką, czyli coś, co wszyscy dobrze znamy. Jedziemy skrzydłem, a gość biegnący za nami zamiast lecieć do nas na pełnym sprincie i nam pomóc, pobiegł sobie gdzieś w innym kierunku, bo chyba zobaczył jakieś interesujące rzeczy na trybunach. No i znowu, po łatce te ataki, jak przynajmniej podaje to E A, wyglądają inaczej i zawodnicy bez piłki kontrują ze znacznie większą inteligencją. Kolejna sprawa, no bardzo ważna, to ulepszenie gry bramkarzy w zakresie ich interwencji strzałów na bliski słupek. No myślę, że każdy z nas strzelał albo mu strzelano bardzo nierealistyczne gole, gdzie niemalże z zerowego kąta piłka wpadała do bramki, niszcząc w ten sposób najlepszych golkiperów. No ogólnie patologicznie to wyglądało, no ale już nie wygląda, bo ten aspekt również został naprawiony i o ile nie odsuniemy się od słupka prawym drążkiem, bramkarze nie mają już problemu z takimi podstawowymi interwencjami. No i ostatnia, najważniejsza rzecz, na którą to od premiery narzekali gracze, to sprint zawodnika z piłką przy nodze, czyli sytuacja, którą widzieliśmy aż nadto. Gość ma z dziewięćdziesiąt pięć tempa i chce obiec boisko albo pomknąć na dystansie trzydziestu metrów sam na sam, ale nie może, bo jakiś randomowy obrońca, który ma z siedemdziesiąt tempa, go dogania, łapie za fraki i zabiera mu piłkę. No to jest rzecz, która denerwowała wielu graczy i trudno się z tym nie zgodzić, bo gracze w każdej grze piłkarskiej, jaką widziałem, chcieli mieć szybkich zawodników i chcieli korzystać z ich tempa, no a tutaj było to trudne, ale już nie jest, gdyż jak widać w identycznej akcji wolniejszy obrońca na dystansie jakichś czterdziestu metrów no nie da rady zbliżyć się do znacznie szybszego i lepiej wyszkolonego technicznie napastnika.
Więc to są podstawowe zmiany, które z tego co widzę graczom bardzo się podobają, no i mówiąc ogólnie na podstawie już własnego doświadczenia zebranego w ostatnich mistrzostwach, no one faktycznie działają i sprawiają, że gra z kontry jest skuteczniejsza i przyjemniejsza. Widzę zresztą po Henrym, że on pozwala sobie na znacznie ciekawsze kiwki i solidniejsze rajdy, podczas których przeciwnicy zostają za jego plecami, no a jednocześnie Francuz ma złoty styl rapid i to chyba on najbardziej liczyć będzie się obecnie u szybkich zawodników. No po tej łatce grając otwarty futbol z kontry, ja mam czasem wyniki po pięć do trzech, a rekordowo miałem nawet osiem do czterech, no więc będzie trzeba się przyzwyczaić i może poszukać nowych taktyk i zawodników w obronie przystosowanych do tej aktualizacji, no więc z jednej strony to nie jest fajne, no ale nie da się ukryć, że E A w końcu wypuściło aktualizację zmieniającą podstawowe elementy rozgrywki, na które tak często narzekali gracze. No więc może jakoś przeżyjemy z tym E A F C dwadzieścia pięć przez tych kilka kolejnych miesięcy, albo i nie, bo patrząc z drugiej strony, tempo dobijania tej gry przez E A jest oszałamiające. Dwa złote style gry w grudniu, trzy złote style gry na toty, no to na totsa chyba będzie już ich z pięć. No ale przede wszystkim ponadto darmowy Zinedine Zidane oceniony po darmowej ewolucji na dziewięćdziesiąt cztery dla każdego. I to jest niesamowita sprawa, bo generalnie ludzie się bardzo cieszą, że dostali taką kartę, ale po pierwsze, co to za wyjątkowość w posiadaniu tego zawodnika, skoro każdy go ma. Po drugie, każdy dobrze wie, że E A nic nikomu za darmo nie da. Wszyscy dostali tę kartę, bo E A pokazuje w jasny sposób, że skoro uśmiercają swoją grę z roku na rok coraz szybciej, to F C dwadzieścia pięć ro**li tak szybko, że najpewniej ten Zidane już za miesiąc to będzie średniak. Kolejna sprawa. Danie tej karty to jasny sygnał, że ta gra jest tykającą bombą. Podstawowa wersja Francuza kosztowała w piątek o dziewiętnastej ponad półtora miliona monet i dosłownie po chwili, jak E A dało każdemu za darmo jego inną wersję, staniał on do ledwo pięciuset tysięcy monet i ten spadek ceny o około milion tyczył się także jego wersji specjalnej. Grasz se fajnie w E A F C, nie było cię w grze przez chwilę, bo zrobiłeś małą drzemkę, wracasz, a tam twoja karta zakupiona na rynku za półtora miliona monet chodzi już pięćset tysięcy. Jest to kolejne przypomnienie wam, że kupowanie kart na rynku jest niebezpieczne i lepiej zdobywać je z niewymiennych paczek, najlepiej oczywiście za F C Points. Bardzo ciekawe były też reakcje na otrzymanie tej karty, bo typowi gracze jeszcze w grudniu po południu to rzucali teksty typu: no panie, ta gra to obrzydliwa jest, brzydka jest, droga jest, błędy ma i cheaterów napuszczanych, gameplay to w ogóle beznadziejny i jeszcze z serwerów wyrzuca, a E A to są mędy i świnie.
No ale teraz niektórzy ci gracze dostali za darmo Zidana i narracja zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni, no i mówią tak. No panie, no to E A to ja zawsze wiedziałem, że to jest porządna firma. Dobra jest, fajna jest, gry se fajne wypuszcza, tanie, dopracowane, co się gra przyjemnie, karty se dobre ludziom uczciwym rozdaje, żeby się pobawili. No ja żem zawsze mówił, że to E A to jest porządne, no bo, no bo jest i pograć se można fajnie i w ogóle. Nie ma wątpliwości, że gdyby taki Zidane został wypuszczony na rynku, on kosztowałby może nawet ze dwa miliony monet i to po pewnym czasie. Natomiast jeśli każdy ma obecnie takiego Zidana, rodzi się pytanie, po co w takim razie wypuszczać S B C właśnie za dwa miliony o takiego De Bruyne? No i ja wam powiem po co. No bo De Bruyne, którym pograłem z ciekawości u kolegi, jest po prostu realnie widocznie lepszy od tego Zidana i to widać już po samej ocenie. Bo Francuz tak naprawdę nie jest oceniony na dziewięćdziesiąt cztery, tylko dziewięćdziesiąt dwa, a na C M-ie konkretnie dziewięćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, a De Bruyne na dziewięćdziesiąt cztery i jedną dziesiątą. Do tego Belg jest żwawszy, ma lepszą staminę, lepiej doskakuje do piłki i przeciwnika, bo chociażby na motorniczym można wykorzystać go na żwawym przyspieszeniu, no a Zidane ma co najwyżej kontrolowane przyspieszenie, no ale na większości stylów gry jest ono i tak przedłużone, więc Francuz od Belga jest lepszy w tym, że jest nieco silniejszy, ma lepsze główki, pięć gwiazdek sztuczek, no ale we wszystkich innych aspektach wygrywa już De Bruyne, no a on nie jest za darmo, tylko kosztuje jakieś dwa miliony monet w S B C. No więc ot taka ciekawostka. Patrząc na ten ruch E A, jeśli zechcemy, no to bez problemu w rozdaniu Zidana znajdziemy więcej minusów niż plusów, no ale z drugiej strony, jak komuś się nie podoba, to może nim nie grać. Bo to, że ta produkcja szybko zostanie zniszczona i umrze jeszcze szybciej niż F C dwadzieścia cztery jest i tak przesądzone, więc no cóż nam pozostało zrobić? O, myślę, że trochę pograć, bo po tej łatce gra faktycznie odżyła, a do tego nawet ja nie mam jakichś większych problemów sieciowych i to pomimo faktu, iż trwa przecież toty i wszyscy nagle się rzucili na F C dwadzieścia pięć, więc no może jeszcze warto dać tej odsłonie ostatnią, najostateczniejszą szansę, grając przy tym oczywiście darmowym Zidanem, który jak już wiemy jest ewidentnie słabszą alternatywą Kevina De Bruyne. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!